Cześć, witajcie na pierwszych dniach otwartych Zielonego Parapetu. Jak widzicie, parking jest pełny, już jest dużo zwiedzających, więc teraz Was zapraszam, żebyście zobaczyli, co Was czeka w środku. Przedstawię Wam moją koleżankę Vanessę, która opowie Wam na początku, co można tutaj zwiedzić.
Cześć! Tutaj jest regulamin, który trzeba przeczytać. Z drugiej strony znajduje się mapeczka, co gdzie się znajduje. To jest pierwsza hala, kolejne hale są za tamtymi regałami i życzymy udanych zakupów.
Mapkę dostajecie, zakładamy maseczkę i idziemy zwiedzać. Na początku zaczniemy od wielkich roślin. Wiemy, jak kochacie monstery i specjalnie na dni otwarte mamy dla Was monstery Big Form. Zobaczcie, że ten liść jest bardzo duży w porównaniu do mojej ręki. Takie monstery tylko i wyłącznie możecie dostać na dniach otwartych. Dziewczyny porobiły specjalne alejki, aby każdą roślinę móc dobrze pooglądać, zobaczyć, a następnie nasi pracownicy będą je Wam podawać. Wiadomo, aby roślinki się nie zniszczyły, więc wystarczy pokazać, którą pracownik ma podać. Dziewczyna Wam poda roślinkę, możecie ją pooglądać, sprawdzić i ewentualnie wziąć do koszyka. Zapraszam Was teraz do raju maluchów. Dziewczyny na wózkach wyeksponowały Wam rośliny w rozmiarze maluch. Tutaj macie Senecio Rowlejanusa. Są też alokazje, filodendrony, fikusy. Jest naprawdę tego mnóstwo. Mamy też dla Was małe niespodzianki. Będziecie mogli porozmawiać z naszymi specjalistami. Osobiście zapytać ich o roślinę. Chodźcie, przedstawię Wam naszych specjalistów. Karolinę już znacie, dlatego chodźcie do niej, zobaczymy, co nam opowie dzisiaj.
Cześć, witamy Was w naszym kąciku porad. Ja jestem Karolina, jest tutaj też Kasia, jest Bogusia. Słuchamy o Waszych roślinnych problemach, pomagamy je rozwiązywać, pomagamy Wam dobrać podłoże, pytamy się, co tam słychać u Was w Waszych roślinkach, jak rosną. Uwielbiamy z Wami rozmawiać, także serdecznie zapraszamy do nas.
Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, jeżeli korzystacie z naszej skrzynki porady, to to jest właśnie Kasia, która udziela Wam porad. To właśnie z nią piszecie, więc to jest jedyna okazja, żeby zobaczyć właśnie, że to jest nasza specjalistka od skrzynki porady. Jest też Bogusia, która super zna się na roślinach. Dziewczyny naprawdę są świetne, no i czekają na Was, żeby Wam coś doradzić. Idziemy dalej.
Dziewczyny też świetnie wyeksponowały doniczki, osłonki, ukorzeniacze, kule do tilancji, abyście mogli zobaczyć, jak to wygląda, jak to może wyglądać na przykład u Was w domu. Tutaj też mamy lampy do doświetlania roślin, osłonki, kosze. A skoro mowa o akcesoriach, to zapraszam Was do naszych alejek z akcesoriami. Dziewczyny pomogą Wam dobrać odpowiedni rozmiar doniczki lub osłonki. Wszystko, co potrzebujecie do roślin, to znajdziecie tutaj w tych alejkach. A teraz idziemy na promocje i przeceny, czyli to, co chyba uwielbiacie najbardziej. Możecie tutaj znaleźć rośliny i osłonki po bardzo okazyjnych cenach. Kolejna hala to jest hala tropikalna. Na pewno ją kojarzycie z naszych filmików. No i zbliżamy się do kaktusiarni, a z czego jesteśmy bardzo dumni, to jest nasza ścianka do selfie. Weronika zaraz Wam opowie o naszym konkursie do selfie.
Zrób zdjęcie na dniach otwartych Zielonego Parapetu, opublikuj w mediach społecznościowych na Instagramie lub Facebooku, dodaj hashtag Zielony Parapet i hashtag dni otwarte do opisu zdjęcia. Codziennie wybieramy jedno zdjęcie z Instagrama i jedno z Facebooka i nagradzamy bonem o wartości 100 zł do wykorzystania w naszym sklepie.
Dobra, my też możemy brać udział w konkursie, dlatego z Weroniką zrobimy sobie selfie. Dobra, selfie gotowe, wrzucamy je na Instagrama. Mamy nadzieję, że Wy też wrzucicie swoje. Najlepsze będziemy wybierać dzisiaj o 19:00. Jeszcze muszę Wam pokazać serce, czyli centrum dowodzenia. Tutaj znajdują się pierwsze dwie kasy. Dziewczyny już na Was czekają, aby Wam wprowadzić zamówienie do systemu. Tutaj są kolejne dwie kasy. Dziewczyny Wam pakują zamówienia, inne wprowadzają, aby Wasze roślinki bezpiecznie dotarły do domu. Na tym kończymy dzisiejsze dni otwarte. Dziękuję bardzo i co, do zobaczenia następnym razem. Cześć!